Brawo, Mati, super to zrobiłeś. Mama będzie bardzo zadowolona. Wszystkie klamerki na ziemię spadły. Siemano, hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja Wasza ulubiona ciotka. Przychodzę do Was, ponieważ muszę Wam opowiedzieć dzisiejszą historię, jak dzisiejszy mój dzień wyglądał. Od samego rana, ciotka rano wstała, szósta godzina, patrzy za oknem, deszcz pada, tak pada! A teraz wieje, tak zaraz mi telefon wieje, ale tak pada, że aż przerażająco pada, nie? I co? A ciotka szykuje się do wyjazdu i mówi, no to już będzie, już dobrze się zapowiada ten dzień. Ale dobra, ciotka sobie kawkę, zrobiła sobie śniadanko, zrobiła sobie goferki i na wyjazd sobie zrobiła goferki, parasolkę, wzięła swoją wielką walizę, która chyba ważyła z 20 kilo i musiała to tachać, ale dobra, mniejsza. I idę. Kupuję bilet, kupuję i jadę. I co się okazuje? Nagle wchodzi pan Kanar i mówi, bileciki do kontroli. Ja panu daję bilecik do kontroli, a pan stwierdza, że mój bilecik nie jest właściwy i nakłada na ciotkę mandat. Czaicie to? Pan stwierdził, że ja byłam poza jakąś tam strefą i to był chyba jeden tylko przystanek poza strefą byłam i on stwierdził, że mój bilet jest nie taki. Ja nawet nie wiedziałam, że jestem poza tą strefą i stwierdził, że musi mi wbić mandat. Dostałam 170 zł. Było przykro, bardzo było mi przykro. Było dwóch panów, myślę, że ten jeden by mi nie dał mandaciku i nie wiedział, co ma zrobić, zawołał tego drugiego, a ten drugi po prostu olewka i te sprawy, tylko many many wyczuł od ciotki i powiedział, dzisiaj co? Dziś po prostu pani dostanie mandat. Ja mówię, okej, dziękuję. Nie? Czyli pięknie już się zaczynał mój wyjazd, żeby tego było mało, faktycznie później jeszcze zaczął mi ten deszcz lać, że parasolkę mi w drugą stronę wykrzywiała. Mówię, no super, super się da. Ale mówię, ciotka, opanuj się, wdech, wydech, wdech, wydech. Było mi bardzo przykro, że musiałam zapłacić tyle kasy, ale cóż, co jeszcze później zrobiłam? Później poszłam jeszcze do sklepu i zahaczyłam sklep i kupiłam sobie dwie pary spodni, gdyby jeszcze mało pieniędzy dzisiaj wydała. Tak to wygląda. I co Wam chcę powiedzieć przez to wszystko? Chcę Wam to powiedzieć, że może nie była to fajna sytuacja, było mi przykro, ale nie ma... I mówię do siebie tak, Patka, żeby ta jedna sytuacja nie zepsuła tobie całego dzisiejszego dnia. Żeby deszcz nie zepsuł tobie dnia, żeby pan Kanar nie zepsuł tobie dnia. I tak się stało, nie zepsuł mi pan dnia, bo przyjechałam na miejsce, jestem w przepięknym miejscu, będę odpoczywać, za mną jest ten mały wariat, z którym zaraz będę grać w piłeczkę. Będziemy grać w piłeczkę. I co, no nie wiem, nauczkę mam, nie nauczkę, no nie wiem, no ja nie wiedziałam, że jestem poza tą strefą, nie, powiem tak. Karma zawsze wraca, jak pan był niemiły, mógł, no nie zawsze tak jest, ale jeżeli ja naprawdę nie wiedziałam, że jestem poza tą strefą, jeszcze pani w moim imieniu gdzieś tam się wypowiedziała, no daj pan dopłacić do tego biletu. Ja rozumiem, jak ja bym jechała kilka przystanków na tym bilecie niewłaściwym, a ja jechałam tylko jeden przystanek, ale dobra, niech mu będzie. Niech się udławi.
Tym swoim pieniążkiem. Ciotka idzie sobie dalej i co Wam chcę powiedzieć, że nie ma co się załamywać, bo takie rzeczy też muszą się czasem przydarzyć, żeby sprawdzić, jak ty będziesz reagować i przynosić do siebie takie sytuacje. Mogłabym się załamać i mieć cały dzień do kitu i mówić sobie, że zapłaciłam pieniądze i po prostu już wszystko jest do kitu i cały dzień jest zmarnowany. I ja odebrałam ten dzień inaczej. Było mi przykro, ale mi już przeszło. Cieszę się słońcem, cieszę się życiem. Nie wiem, dziś pieniądze straciłam, a jutro mogę zyskać. Nie wiem, nagle jutro wygram miliony monet. Może tak się stać? No pewnie, że może się tak stać. Siedzę w przepięknym miejscu, słoneczko świeci, piję kawusie. Mały tam biega, zaraz idziemy grać w piłkę. Idziemy jeszcze w jedno miejsce, może was dzisiaj zabiorę w to miejsce. No i w sumie zobaczycie. Taki mały wstęp od ciotki, żebyście po prostu czasem jak macie jakieś przeszkody i coś niefajnego dzieje się w waszym życiu, żebyście od razu się nie załamywali. I nie mówili, że już stracony jest dzień, wszystko jest stracone, bo jedna rzecz się wydarzyła, która nie jest po waszej myśli i wszystko już do kitu. Tak nie jest. Ważne jest to, co macie w głowie i to, jak podejdziecie do pewnych spraw i jak z tego wszystkiego wybrniecie. Wiem, że mój dzisiejszy dzień, końcówka dzisiejszego dnia równie będzie fantastyczna, jak i jutrzejszy i następny dzień. Także pozdrawiam pana Kanara. I co wam jeszcze chcę powiedzieć? Wiecie, że jak ja jeżdżę komunikacją, nawet na studiach i w ogóle, to ponad 10 lat, no jak nie więcej, nigdy mnie nie złapał kanar i zawsze miałam właściwy bilet, a dziś pan stwierdził, że nie mam ciotka właściwego biletu. Więc stwierdzam, że tak najwidoczniej musiało być. Co robisz, proszę pana?
Kasa.
No grasz w kosza, kamieniem rzucasz? Słuchaj, chodź im pokaż, jaką piłkę dostałeś od ciotki. O, ja, no.
No dobra, to przyniosę.
Dobra, zaraz później im pokażemy.
A patrz, co znalazłem.
Co to jest? To jest motyl! To co ty motyla mi tu łapiesz?
Nie to.
Czy to motyla? Co za chłop? Moi mili państwo, ciotka idzie na pole pozwiedzać, co się na polu dzieje. Tak jeździ między budynkami, a teraz idzie w chaszcze popatrzeć, co tam nam rośnie. Pokażesz mi, czy są ogórki, czy nie ma ogórków, jak ziemniaczki, jak pomidorki.
Dobra.
I idziemy po coś jeszcze, po coś, na co cały rok zawsze czekam. Ja zawsze cały rok czekam.
Tak.
Jak lipiec przychodzi, to ciotka od razu po to idzie, nie Mati? Razem z Matim zawsze idziemy po to.
No, ja też.
Także zaraz zobaczycie.
I robimy! I robimy!
Zaczepiłam się. <laughs> O siatkę się zaczepiłam, bo miałam z tyłu. No nie mogę się odpiąć. Ty no. Żartowała. <laughs> Wystraszony, dobra, idziemy. I patrzcie, mamy troszkę pomidorków. Patrzcie, jak rosną pomidorki je, pomidor. Z czego się śmiejesz? Młody, jaki śmiech. Patrz, jakie pomidory.
Bo tak mówisz śmiesznie.
Śmiesznie mówię?
Tak.
A ciotka śmieszna jest?
Tak.
Czy ciotka jest śmieszna? Mati, ciotka jest śmieszna?
Nie.
Zabawna?
Nie.
Nie jestem zabawna? Młodzia, idziemy tu. Ej, słuchajcie, idziemy po jedną rzecz, tylko nikomu o tym nie mówcie. Bo to jest moja i ma tylko tajemnica. A ty wiedziałaś, że tutaj są gruszki?
Nie.
Też nie. A ja nie mogę jeść gruszek i... To bycze! Ej, mordzioki, patrzcie to! Wow! Jakie petardy! Wow! To słońce tutaj.
Ma.
Pa, jakie pudełko mamy na dzisiaj.
O?
Test smaku.
Pyszna?
Czekałeś?
Nie.
Czekałeś na mnie? Ale słodziusia. Nie pokazuj się im. Ej, ja lubię też te kwaśne, ale to są słodziusie. Będzie mnie bolał brzuch. Będzie mnie bolał brzuch. Postaram się nie zjeść kilograma. Mi to wyjdzie. Czujesz, jakie to jest pyszne? Wiecie, że agres jest drogi, jak ja patrzyłam w sklepie? Ja nie wiem, po co nam to pudełko, jak my zaraz to zjemy. <laughs> Mati! <laughs> Mati, tęskniłeś za ciotką, czy średnio na jeża?
Zobacz tu!
Co? Co tam jest?
Co to jest czarne?
Co tu jest? Gdzie?
To czarne, co to jest to małe?
A to nie wiem, to jakiś...
Bluzka.
Ta gruszka! Czy tak wygląda gruszka? Gruszki mamy tu! <laughs> Mati, wariacie!
To ja.
Ciotka jest w raju. Jak niewiele potrzeba. Mamy tylko tutaj. Ej, ale nikomu nie mówcie. Żeby oni nikomu nie powiedzieli. Patrzcie tego! Wygląda jak arbuz. Ale...
A tego zobaczcie.
Nie, bo ci jeszcze zabiorą. Patrz, kutem zjadam. Je, to jest żyćko, moi mili państwo, to jest żyćko. Jakie sztosiki ciotka ma. To jest żyćko i słoneczko świeci.
Ciocia.
Nic mi więcej nie potrzeba, tylko w tym momencie agrestu.
To jest.
Teraz zazdroszczą w tym momencie. Ej, ja miałam nie zjeść dużo, bo będę płakać na brzuch. Trudno.
Ale to nie jest dużo.
Mówi się. Trudno. Ej, wiecie, że ja nawet wam pokażę. Wiecie, że ja za dzieciaka nawet takie małe gruszki jadłam. Ja uwielbiałam jeść takie niedojrzałe. Ale raczej, no może troszkę większe były te gruszki. I tata zawsze jak widział, to dziecko, nie jedz tych gruszek, bo będzie cię brzuch bolał. I ja też agrest zawsze jadłam taki niedojrzały, kwaśny, a ten jest mega dojrzały. Przepyszny jest. Może jakieś ciacho zrobimy z agrestu. Ej, patrzcie, jakie mam zacne siedzonko tutaj.
O! Kury cię wołają, chłopie. Mówisz, że się zawali?
Tak.
No jak ciotka waży 80 kilo, sama łapa waży 100.
50.
150? Czyli dobrą łapę mam.
A jest tam dwa.
No. Ale jest fajnie.
Gdzie?
Ale ptaki, patrz to!
Gdzie?
Poleciały. Ej, a czyje to są truskawki?
No pan.
Pana? Ale tu już takie resztki są. A mogę sobie tą truskaweckę?
No.
Weźmy sobie taką truskaweckę. Wow! Zaraz będzie ciotka, nie myte to. No i dobrze, ja za dzieciaka wszystko, co było na polu, się jadło, ogórki.
Zobaczcie.
Ty, ale ty masz większą, ale ty akurat masz niefajną, bo masz z dziurą. Ty nie jedz. A ja mam taką, ja mam fajną. Ale słodycz. Zjadłeś to? Ej, nie mówcie nikomu. Ale taką wielką znalazłam. Patrzcie to. Nie powiecie nikomu. Robię obczajkę, czy nikt mnie nie widzi. Jeszcze jedną widzę.
Tam to.
Patrzcie tu. <gasps> Jakie tam są wiśnie i czereśnie. Ty, mordzia. Mordzia, zobacz to, jakie tam są wiśnie i czereśnie. Tam.
No widzę. Teraz ja.